Jak widzicie, na nasz warsztat wrócił Radmor. Tym razem jest to model pięćdziesiąt jeden zero dwa. Wrócił, abyśmy mogli Wam pokazać, jak przestroić Radmora. Dzisiaj zajmiemy się przestrojeniem odbiornika Radmor pięćdziesiąt jeden zero dwa. Opis ten dotyczy również Radmorów pięćdziesiąt jeden zero zero oraz pięćdziesiąt jeden zero dwa T i T E. Radmor pięćdziesiąt jeden zero dwa jest nadal popularny wśród miłośników sprzętu audio. Mimo że konstrukcja ta ma już ponad trzydzieści lat, nadal pojawiają się egzemplarze wyciągane z piwnic, garaży, strychów. Takie egzemplarze po wyremontowaniu trzeba jeszcze przestroić. Oczywiście można kupić głowicę już przestrojoną do naszego Radmora, ale cena takiej to ponad sto złotych. Warto więc spróbować samemu. Te porady są dla tych z Was, którzy mają jeszcze nieprzestrojone egzemplarze swoich Radmorów oraz dla tych, którzy już przestrajali swojego Radmora i nie są z tego zabiegu do końca zadowoleni. Można zatem poprawić nieco przestrojenie wykonane wcześniej i polepszyć odbiór stacji na zakresie U K F-u. Żeby móc przestroić odbiornik U K F, a właściwie tylko jego głowicę, cały tor radiowy musi być przede wszystkim sprawny, a najlepiej, żeby nie był wcześniej przez nikogo grzebany. Znam wielu fachowców, którzy po otwarciu odbiornika kręcą wszystkim, co pojawi się w zasięgu ich wzroku, myśląc, że w ten sposób przestroją U K F w swoim sprzęcie. Niestety po takiej nawałnicy odbiornik, y, raczej nadaje się do wyrzucenia. Na szczęście w Radmorze mamy moduły, które w ostateczności możemy wymienić. Czasem zdarza się, że niektórzy przestrajali swoje Radmory za pomocą konwerterów. Nie polecam tej metody, gdyż zazwyczaj powoduje, że odbiornik nie odbiera całego pasma górnego. Jeśli zastan-, jeśli zastaniemy taką przeróbkę, to proponuję ją usunąć i przestroić głowicę w tradycyjny sposób. Po czym możemy poznać, że nasz przestrojony, że nasz nieprzestrojony Radmor jest sprawny? Przede wszystkim po włączeniu na zakres F M nasz Radmor powinien generować szum równo w obu kanałach, a przy dostrajaniu go i podłączeniu anteny powinniśmy usłyszeć jakieś ślady modulacji F M, czyli tak zwanych zakłóceń o stałym charakterze, od jakichś urządzeń i tym podobne. Po tym możemy poznać, że nasza głowica U K F żyje, chociaż na razie odbiera niewłaściwe częstotliwości. Jeśli nasz Radmor jest sprawny, możemy przystąpić do jego przestrojenia. Co będzie nam do tego potrzebne? Niewiele. Multimetr, wkrętaki lub stroiki, drugi sprawny odbiornik radiowy na górny zakres U K F-u, trzy rdzenie U jedenaście, o których powiem jeszcze później, oraz jeden kondensator trzy i trzy dziesiąte pikofarada. Przyda się również oczywiście lutownica. Czego nie powinniśmy ruszać? Przede wszystkim nie powinniśmy ruszać żadnych rdzeni, trymerów oraz podkówek poza głowicą U K F-u. Często zdarzają się grzebane płytki pośredniej częstotliwości, tak jak widzimy tutaj na filmie. Jeśli widzimy pokruszone rdzenie w cewkach, które mają wyraźne ślady głębokiego, głębokiej penetracji śrubokrętem, to, to taka płytka raczej nie nada się do naszego, nie, nie przestroimy Radmora z taką płytką. Musimy postarać się o nową, sp-, sprawną płytkę pośredniej częstotliwości, gdyż takiej płytki bez specjalistycznych przyrządów nie zestroimy sami, w odróżnieniu od głowicy. Na szczęście ceny takich płytek, yy, nie, nie są wysokie. W Radmorze występowały dwa typy głowic. Pierwszy typ to, było, to była głowica taka jak ta, czyli taka jak tutaj w naszym Radmorze. Tutaj mamy ją osobno. Ta dwupłytkowa nazywała się tak P G U A B i miała dwie płytki, na jednej były elementy, na drugiej, druga to była podstawa głowicy, na której było pudełko i miała wieczko, czyli była całkowicie zamknięta w metalowym pudełku. Drugi typ głowicy to była głowica jednopłytkowa P G U trzy, która była, charakteryzowała się tym, że nie miała, y, całkowicie, nie była zamknięta całkowicie w ekranie. Schemat obu głowic jest w zasadzie podobny, natomiast konstrukcja mechaniczna jest nieco inna. Przed przystąpieniem do przestrajania musimy zaopatrzyć się w trzy rdzenie U jedenaście. Fabrycznie w cewkach filtrów są wkręcone rdzenie U trzydzieści jeden. Są to cewki L sto jeden, L sto pięć i L sto sześć. I w tych trzech cewkach musimy wymienić rdzenie z U trzydzieści jeden na U jedenaście. Będziemy je wymieniać po to, aby osiągnąć pełną czułość w całym paśmie na skali. Rdzenie te możemy kupić na znanym portalu aukcyjnym. Potrzebujemy trzy sztuki. Cena ich jest bardzo niska, około dwa złote za sztukę. Jeśli mamy głowicę taką jak ta, czyli P G U A B, ściągamy z niej wieczko metalowe. Ona tutaj zazwyczaj fabrycznie to wieczko jest przylutowane na rogach, więc musimy odlutować wieczko i ściągnąć. Oraz wykręcić całkowicie te trzy rdzenie, o których wspominałem. Jeśli był w nich wosk, to trzeba go delikatnie wydłubać. Trzeba to robić ostrożnie, bo rdzenie mogą popękać i będziemy mieli kłopot z ich wyjęciem. W razie trudności przed wykręceniem można wpuścić kilka kropel W D czterdzieści.
Jeśli uda nam się je wykręcić, na ich miejsce oczywiście wkręcamy wcześniej kupione rdzenie U jedenaście. Upewnijmy się też, czy rdzeń w cewce L sto siedem, czyli ten metalowy rdzeń, kręci się bez większego oporu. Jeśli znowu rdzeń będzie stawiał duży opór, możemy wpuścić tam kropelkę W D czterdzieści. Rdzenia w cewce L sto dziewięć na razie w ogóle nie ruszamy. Teraz ważny moment. Jeśli nasza głowica nie była nigdy ruszana, to musimy usunąć z niej kilka kondensatorów. Będą to, tak jak widzimy na rysunku, C sto dwa, C sto trzynaście, C sto siedemnaście, C sto osiemnaście, natomiast kondensator C sto dwadzieścia cztery, który ma wartość dziesięciu pikofaradów, wymieniamy na trzy i trzy dziesiąte pikofarada. W przypadku głowicy P G U trzy, czyli tej bez wieczka, możemy łatwo te kondensatory wylutować po wyjęciu jej z gniazda, ponieważ mamy dostęp do druku. Natomiast w przypadku głowicy z pokrywką łatwiej je będzie usunąć za pomocą ucinaczek do drutu, ponieważ nie mamy dostępu do, y, punktów lutowniczych. Robimy to ostrożnie, aby nie uszkodzić sąsiednich elementów. Upewnijmy się też, czy usunęliśmy właściwe kondensatory, bo wiele nieudanych przestrojeń wynikało z tego, że ktoś usunął nie te kondensatory, co trzeba. Kondensator sto dwadzieścia, C sto dwadzieścia cztery musimy usunąć w ten sposób, żeby zostały po nim nóżki, do których później dolutujemy nowy kondensator o pojemności trzy i trzy dziesiątych pikofarada. Czyli zostawiamy nóżki do dolutowania nowego kondensatora. Jeśli głowica była już wcześniej grzebana przez kogoś, to musimy sprawdzić przy okazji, czy ktoś wcześniej usunął już z niej właściwe kondensatory. Jeśli nie, to my usuwamy. Oraz czy wszystkie inne elementy są na swoich miejscach. Głowica U K F jest strojona za pomocą napięcia zwanego warikapowym. Jest to napięcie, które dostarczane jest z programatora. Następnym etapem będzie więc sprawdzenie, czy nasz programator dostarcza do głowicy prawidłowy zakres napięcia warikapowego. Powinien on wynosić od trzech do dwudziestu pięciu woltów. Jak to sprawdzić? To proste. Mierzymy woltomierzem napięcie na kołku numer sześć gniazda głowicy U K F-u. Dla najmniejszej ustawionej częstotliwości, czyli kiedy wskazówka jest maksymalnie wychylona w lewo, Powinno to być około trzech woltów, a dla największej, czyli wskazówka od miernika częstotliwości maksymalnie jest wychylona w prawo, powinno to być dwadzieścia pięć woltów. Jeśli wszystko się zgadza, to przechodzimy do kolejnego etapu. Jeśli mamy głowicę z przykrywką, to musimy ją założyć i przylutować. Będziemy regulować przez otwory w pokrywce. A dlaczego nie możemy regulować, a potem założyć pokrywki? Ponieważ gdybyśmy tak zrobili, to po założeniu pokrywki niestety głowica zmieniłaby nieco swoje parametry i musielibyśmy ją jeszcze raz stroić. Oczywiście nie dotyczy to głowicy P G U trzy, gdzie pokrywki nie ma. Na drugim odbiorniku radiowym spróbujemy znaleźć jakąś stację w okolicy prawego, lewego, przepraszam, krańca skali, czyli w okolicach osiemdziesiąt osiem i pół megaherca. Jeśli taką stację znajdziemy, to wkładamy do naszego Radmora przestrajanego czterometrowy odcinek jakiegoś drutu, jakiegoś przewodu, to będzie nasza prowizoryczna antena i ustawimy sobie na pierwszym sensorze częstotliwość w pobliżu najmniejszej wartości na skali, czyli w okolicach też dla nas osiemdziesiąt osiem i pół, czyli kiedy wskazówka jest prawie maksymalnie w lewo wychylona. W pobliżu najmniejszej wartości na skali przy pomocy cewki sto siedem spróbujmy złapać tę samą stację na naszym przestrajanym odbiorniku, którą nastawiliśmy na drugim odbiorniku. Oczywiście odbiór będzie prawdopodobnie zaszumiony, ale najważniejsze jest to, żeby zidentyfikować, czy jest to ta sama stacja. Teraz ustawiamy na pomocniczym radiu jakąś stację w pobliżu częstotliwości sto osiem, czyli na prawym krańcu skali, na końcowym krańcu skali i na przykład na sensorze numer osiem ustawiamy sobie częstotliwość w pobliżu końca skali. Na, następnie za pomocą trymera C sto dwadzieścia spróbujemy złapać tę samą stację, którą słyszymy na drugim radiu. Jeśli nie możemy złapać żadnej stacji na dole skali, mimo maksymalnego wkręcenia cewki L sto siedem, to musimy ją skrócić o jeden zwój. Można to zrobić, zwierając kroplą cyny dwa górne zwoje cewki. Z praktyki mogę powiedzieć, że nie miałem jeszcze przypadku, w którym musiałem skracać cewkę heterodyny. Jeśli udało nam się złapać dwie stacje na krańcach skali, to można powiedzieć, że większość roboty jest już za nami. Teraz musimy dostroić obwody wejściowe. I teraz uwaga. Dla stacji na dole skali, czyli na pierwszym sensorze, dostrajamy obwody wejściowe dostrajamy przy pomocy kręcenia cewkami L sto jeden, L sto pięć i L sto sześć. Natomiast dla stacji na górze skali, czyli na sensorze numer osiem, dostrajamy przy pomocy trymerów C sto cztery, C sto dwanaście i C sto dziewiętnaście. I jeszcze raz. Dla dolnych wartości na skali cewkami, a dla górnych trymerami. I tylko w ten sposób możemy osiągniemy dobry rezultat. Jeśli będziemy kręcić na oślep wszystkim, nigdy nie przestroimy prawidłowo głowicy. Czyli dla niskich częstotliwości cewkami, dla wysokich trymerami. Tę czynność musimy powtórzyć kilka razy, obserwując wskaźnik siły sygnału. Ruchy powinny być coraz mniejsze i należy z uwagą obserwować wskaźnik y, siły sygnału. Jeśli mamy już dobry, mocny sygnał, skracamy nasz przewód antenowy o połowę i powtarzamy strojenie obwodów wejściowych już jako niewielkie ruchy rdzeniami i trymerami. Jeszcze raz powtarzam, dla dolnych wartości pasma rdzeniami, cewkami, dla górnych trymerami. Na koniec warto nieco poruszyć rdzeniem cewki L sto dziewięć, uważając, aby jej nie ukruszyć. Najlepiej wpuścić wcześniej kroplę W D czterdzieści. Stroimy znowu tą cewką na siłę sygnału, czyli obserwujemy wskaźnik siły sygnału, słuchając również, czy nie ma zniekształceń. Jeśli mamy czysty dźwięk i wszystkie stacje na skali, sprawdzamy, czy wskaźnik stereo zapala nam się prawidłowo. Jeśli wszystko działa, przestrojenie możemy uważać za zakończone. Jak widzimy, nie jest to takie trudne. Wymaga tylko nieco wprawy i cierpliwości. Oczywiście mając profesjonalne przyrządy, takie jak generator sygnału, miernik częstotliwości, wobulator, można na pewno zrobić to szybciej i dokładniej, ale jaka byłaby wtedy przyjemność? Jeśli spodobał Wam się ten odcinek naszego wideoblogu, kliknijcie na thumbs up, czyli lubię to, oraz zapraszamy do polubienia naszego profilu na Facebooku. Piszcie też na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie jakieś sugestie dotyczące tematów kolejnych odcinków naszego wideoblogu. Zapraszamy na kolejny odcinek.